Nieźle. Muszę je spróbować. Wyglądają super. Otwieram. Dodam do nich jeszcze jeden mały akcent. Jestem pewna, że ten słodki żel jeszcze bardziej podkręci ich smak. No pięknie to wyszło.
Uch.
Muszę tylko spróbować.
Och.
Trochę twarde do przerzucia, ale nie psuje to ani trochę doznań. Wow, masz naprawdę mocne zęby.
Mhm.
Otworzę wszystkie słodycze naraz. A teraz będę je malować w nowe smaki. Ojej, wspaniały pomysł! Co ty robisz? Przecież tego nie przeżujesz. Nie martw się, dam radę. A ja też mogę spróbować.